Dziękuję panu posłowi. Przystępujemy do pytań. Proszę państwa, jest piętnaście osób. piętnaście osób się zapisało. Czy są chętni? Nie ma. Zamykam listę. Ustalam czas pytania na jedną minutę. Pan poseł Piotr Stanke, Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma pana posła. Pan poseł Sylwester Pawłowski, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Szanowny Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze. W projekcie ustawy w punkcie trzynastym proponuje się, aby organizator mógł powierzyć zarządzanie instytucją kultury osobie fizycznej lub prawnej, a do wyboru zarządcy stosuje się przepisy ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące czwartego roku Prawo zamówień publicznych. Ten sam artykuł mówi, iż w umowie o zarządzaniu instytucją kultury z takim wyłonionym w drodze prawa zamówień publicznych partnerem określa się następujące kwestie. Warunki wynagrodzenia zarządcy uwzględniające zasady równowagi świadczeń oraz sposób podziału zysków. I tutaj moje dwa pytania. Panie ministrze, czy w, przeko- w pańskim przekonaniu i przekonaniu w ogóle resortu prawo zamówień publicznych jest dostosowane do tego, by zarządzać instytucją kultury? I pytanie drugie. Skoro instytucja kultury przekazana fizycznemu lub prawnemu zarządcy ma przynosić zysk, a umowa ma zawierać sposób podziału tego zysku, to ja się pytam, dlaczego te instytucje kultury dzisiaj administrowane przez organy prowadzące takiego zysku nie przyjmują, nie przynoszą i tego zysku między sobą nie dzielą? Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Pan poseł Henryk Siedlaczek, Platforma Obywatelska. Pani posłanka Zdzisława Janowska, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Kuriozalna ustawa, ubezwłasnowolnienie aktorów, artystów, bibliotekarzy, spotykająca się z wielką krytyką środowiska, niekonsultowana ze środowiskami artystycznymi. Mam w ręku list podpisany przez ludzi, do których mam stuprocentowe zaufanie, między innymi Olgierda Łukaszewicza, pana Wicherka i pana Walentka, którzy mówią wyraźnie, że konsultacji nie było. Sama byłam, sama byłam na konsultacjach zwołanych przez aktorów z panią przewodniczącą komisji w Łodzi, gdzie środowiska artystyczne z, z kraju i ze świata przywołały przewodniczącą komisji, żeby jej przekazać opinię. Oczywiście negatywną. E, pytania. Dlaczego nie było konsultacji społecznych ze środowiskiem artystycznym, niehonorowanym dwadzieścia tysięcy podpisów, które wpłynęły do państwa? Na jakiej podstawie prawnej stosujecie państwo, proponujecie nieludzki piętnastoletni okres próbny dla artystów?
Dlaczego wprowadzacie możliwość powołania dyrektorów w teczce słusznego politycznie? Siedzącym tutaj panem marszałkiem Kucem byliśmy świadkami tego rodzaju działań już przed paroma laty w Polsce. I dlaczego oddajecie dobra publiczne spółkom, osobom prawnym, osobom fizycznym, które w imię zysku zlikwidują to, co jest misją kultury i teatrów? A więc nie będzie repertuaru szkolnego, będzie robienie pieniędzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł. Pan poseł Jan Kulas, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. Oczywiście bez emocji trzeba rzeczowo dyskutować. Pytanie o konsultacje powtarzam. Jestem przekonany, że pan poseł sprawozdawca na nie odpowie po prostu, żeby nie było wątpliwości, bo konsultacje są zawsze prowadzone. Tylko proszę zauważyć, żeby nie też nie demonizować ustawy. Z reguły ustawa jest ważna i pomaga. I wierzę, że tak będzie również tutaj. Tylko w dwóch trzecich albo i więcej organizatorami kultury są samorządy terytorialne. Tak niektórzy się tak wypowiadali, jakby to państwo było głównym organizatorem kultury. To nie ta epoka, to dwadzieścia pięć lat temu tak było. Panie pośle, żeby nie było wątpliwości, bo mam do pana zaufanie, proszę powiedzieć, jaki był klimat pracy i uzgodnień w Komisji Kultury i Środków Przekazu. Przecież powierzyliśmy tę ustawę najważniejszej komisji. Myślę, że to jest podstawowe pytanie w takiej kwestii. Panie ministrze, myślę, że też pan tutaj dopowie, bo wszystkie wątpliwości trzeba rozwiać. Ja mam, bardzo jestem przywiązany do tych bibliotek oczywiście, ale jest zapisane, że likwidacja biblioteki, odwrotnie, organizator jest zobowiązany, publiczne biblioteki mogą być łączone z instytucjami kultury, jeżeli połączenie nie spowoduje uszczerbku w wykonywaniu dotychczasowych zadań. Czyli zadania, rozumiem, że będą utrzymane, ale nieformalną gwarancją nieustawową są także samorządy terytorialne. Także niektórzy krytycy tej ustawy jakby nie mieli kompletnie zaufania do samorządów terytorialnych. Przecież to samorządy terytorialne są najbardziej zainteresowane rozwojem kultury, jak całokształtem rozwoju gminy. Więc w tym sensie uważam, że spokojnie, rzeczowo powinniśmy dalej dyskutować, debatować. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu posłowi. Pan poseł Kazimierz Moskal, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. No, możemy się zgadzać, możemy się nie zgadzać, możemy mówić, że rzeczywiście projekt ten ustawy jest takim rozwiązaniem, na który wszyscy czekają i pewno większość problemów w zakresie kultury będzie rozwiązanych. Pewno wiemy wszyscy, że kultura jest ważnym obszarem funkcjonowania społeczeństwa i wszyscy, i państwo, czy organy państwowe, to znaczy rządowe i samorządowe, powinny o to dbać. Natomiast w wielu ustawach, w wielu obszarach okazuje się, że państwo próbuje się wycofać z pewnych obowiązków, też i w dziedzinie kultury. Ja tutaj tak w nawiązaniu do mojego przedmówcy, bo wolny rynek, czy ewentualnie pozbycie się czegokolwiek z tych obszarów, to nie jest właściwy kierunek. Natomiast rzeczywiście mam pytanie no, związane z tymi kontrowersjami, zwłaszcza jeżeli chodzi o artystów. I mam pytanie i do pana ministra, i do pana Sprawozdawcy komisji. Mianowicie, kto był twórcą tego pomysłu, żeby w ten sposób potraktować artystów, żeby kodeks pracy akurat w stosunku do nich był tak uciążliwy i dotkliwy? Proszę wymienić osoby czy zespół, który za to odpowiada i czy się zgadzacie akurat na to. Sprawa kolejna to jest na pewno możliwość destabilizacji funkcjonowania bibliotek. Biblioteki są to bardzo ważne instytucje kultury i tu myślę, że te pewne rozwiązania są niebezpieczne. Z jednej strony możemy łączyć z innymi instytucjami kultury, ale mam pytanie związane też z pewną propozycją, która wypływa od minister edukacji narodowej, bo też tam są takie zmiany, że biblioteki mogą być łączone w tak zwane O R E, ośrodki rozwoju edukacji, z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi, z, też z kolegiami wspomagającymi nauczycieli. I mam pytanie, czy była też w tej kwestii dyskusja z ministrem kultury? Pani minister Hall, czy rozmawiała na ten temat? I tak pewno kończąc, chciałbym też jeszcze raz powtórzę, bo ja miałem pytanie do pana sprawozdawcy komisji.
Proszę kończyć, panie pośle.
Czy pan sprawozdawca komisji w pełni utożsamia się z tymi rozwiązaniami dotyczącymi czasu pracy artystów?
Panie pośle, proszę kończyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Proszę państwa, ja zrobiłem pewien wyjątek z oczywistych względów dla pana posła Kuca i nie, i nie przerywałem, ale proszę nie nadużywać tego. Tej, te pan nie jest, panie pośle, nie ma powodu, żebym pan także pan przekracza po raz kolejny bardzo znacząco czas, więc proszę szanować regulamin. Pan poseł Jarosław Rusiecki, Prawo i Sprawiedliwość.
Wysoki Sejmie, Panie Marszałku, ja zacznę od podziękowań. Podziękowań dla bibliotekarzy z Ciechanowca, Chorzelowa, z Dzierzkowic, z Objazdu, z Zelowa, z Czyżowa, z Brzostek, z Dębowca i wielu innych małych miejscowości w Polsce, którzy widzą zagrożenie w tej ustawie. Zagrożenie polegające na tym, że te biblioteki w przyszłości mogą zniknąć. Niestety ta ustawa jest realnym zagrożeniem, tak jak jest zagrożeniem dla twórców, o czym wspominał tutaj pan Kazimierz Kutz. Więc nie tylko bibliotekarze z małych miejscowości, ale i artyści są zagrożeni tą ustawą, ich działalność. Ja chciałbym zadać pytanie panu ministrowi, któremu współczuję, że akurat dzisiaj tu musiał się pojawić. Mianowicie w zmianie dwudziestej piątej, w punkcie trzecim, ta ustawa zwalnia dyrektorów i zastępców dyrektorów instytucji artystycznych z tak zwanej ustawy kominowej. Jedno zdanie, panie marszałku. I jak to się ma do pisma skierowanego z Ministerstwa Finansów piętnastego kwietnia do ministrów i kierowników urzędów centralnych, aby dbać o dyscyplinę wydatków w związku z przekroczeniem przez Polskę deficytu budżetowego. Czy to nie jest tak, że ci wielcy dyrektorzy instytucji artystycznych mogą zarabiać wiele, a ci młodzi artyści mają utrudniony dostęp do swojej aktywności twórczej?
Proszę kończyć, panie pośle.
I gratulacje. Gratuluję panu ministrowi Wekslerowi, że z funkcji ministra trafił, przepraszam, z funkcji ministra trafił jako dyrektor do Telewizji Polskiej, a pan dyrektor Juliusz Braun z funkcji dyrektora na prezesa Telewizji Polskiej.
Proszę kończyć, panie pośle.
Myślę, że jest to oznaka
Pan poseł Wojciech Ziemniak, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Rządowy projekt zakłada wprowadzenie rozdziału dwa a pod tytułem Pracownicy instytucji kultury, który regulować ma sposób zatrudniania pracowników w instytucjach kultury. Projekt wprowadza pojęcie pracownika artystycznego, którym jest artysta, wykonawca zatrudniony w instytucji artystycznej, w szczególności na stanowisku aktora, śpiewaka, tancerza, muzyka. Zmieniona ustawa w artykule dwadzieścia sześć h wprowadzić ma obowiązek uzyskania przez pracownika artystycznego zgody pracodawcy na dodatkowe zatrudnienie lub wykonywanie zajęć na rzecz innego podmiotu przez pracownika artystycznego. Zgoda ta jest konieczna, jeżeli dodatkowe zatrudnienie lub zajęcie mogłoby kolidować z wykonywaniem przez pracownika obowiązków wynikających ze stosunku pracy. Projekt zmian nie zawiera wytycznych dotyczących formy tej zgody oraz regulacji na wypadek nieudzielenia zgody przez pracodawcę na podjęcie dodatkowego zatrudnienia przez pracownika artystycznego. W związku z powyższym nasuwa się pytanie, jaką formę przyjąć ma zgoda udzielana przez pracodawcę zainteresowanemu pracownikowi artystycznemu? I drugie, jaki tryb odwoławczy przysługuje pracownikowi w przypadku otrzymania przez niego odmowy na podjęcie dodatkowego zatrudnienia? Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Pan poseł Robert Kołakowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Rozpatrywana przez nas ustawa wzbudza wiele kontrowersji. Większość środowisk artystycznych uważa, że niektóre zapisy projektu ustawy grożą poważną destabilizacją w funkcjonowaniu instytucji kultury w Polsce, co w konsekwencji może doprowadzić do pogorszenia jakości usług kulturalnych na dziesięciolecia. Jednymi z najbardziej bulwersujących są zapisy dotyczące zawierania umów z artystami na czas określony. Tutaj już o tym mówiono, dopiero po piętnastu sezonach artysta może mieć podpisaną umowę na czas nieokreślony. Czy takie rozwiązania są zgodne z przepisami prawa pracy i czy są one sprawiedliwe?
Ustawa budzi również wielki niepokój w środowiskach muzealników, bibliotekarzy. Polski Związek Bibliotek ogłosił akcję protestacyjną, wskazując wiele zagrożeń. Wobec tak wielu zastrzeżeń różnych środowisk zasadne wydaje się pytanie, czy zmiany forsowane przez rząd w nowelizacji ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej oraz niektórych innych ustaw są w ogóle potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Pan poseł Andrzej Szlachta, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Panie Ministrze, ja mam pytanie szczegółowe dotyczące zapisów artykułu piętnastego ustawy. Dyrektora instytucji kultury powołuje organizator na czas określony po zasięgnięciu opinii związków zawodowych działających w tej instytucji oraz stowarzyszeń zawodowych i twórczych. W przypadku wyłonienia kandydata na dyrektora w drodze konkursu zasięganie opinii związków zawodowych nie jest konieczne. Dotychczas związki zawodowe miały takie uprawnienia i w trakcie konsultacji zgłosiły swoje propozycje, aby nadal miały prawo wydawania opinii w tej sprawie. Czym rząd kierował się, dokonując tej zmiany, która ogranicza uprawnienia związków zawodowych oraz stowarzyszeń zawodowych i twórczych? Pytanie kieruję trochę w związku z odwołaniem dyrektora Teatru imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie przez nową władzę samorządową, wyraźnie z powodów politycznych, z naruszeniem procedur, co ma epilog w sądzie pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Pani posłanka Bożena Kotkowska, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Dlaczego tylko w Polsce ma obowiązywać ustawowy zakaz zawierania przez sześć lat lub piętnaście lat umów o pracę na czas nieokreślony z artystami różnych zawodów i specjalności pracujących w publicznych instytucjach kultury? Dlaczego chcecie Państwo zlikwidować biblioteki? To jest dla mnie w ogóle niezrozumiała sytuacja i niezrozumiały zapis w tej ustawie i w ogóle nie rozumiem, Platforma Obywatelska chce zlikwidować biblioteki, to jest jakiś, jakiś absurd. Dlaczego ta ustawa wzbudziła takie kontrowersje, oburzenie artystów, związków zawodowych i jest oprotestowana przez Z A S P, O P Z Z, bo też byłam właśnie proszona o interwencję, i oczywiście różne inne związki zawodowe. Czy w związku z tym protestem tych, akurat ma być tworzona dla, dla artystów, dla kultury ta ustawa, czy w związku z tym nie zamierzacie się Państwo wycofać, ponieważ no, jest to tak kontrowersyjna ustawa, że należałoby się wycofać z tego absurdalnego projektu. Dziękuję bardzo.